Naczynia te pochodzą z grobu kultury ceramiki sznurowej. Kultura ta datowana jest na trzy tysiące lat do, przed Chrystusem do dwóch tysięcy lat przed Chrystusem. Odkryliśmy trzy groby tej kultury, tak zwane groby niszowe. Groby były najprawdopodobniej przykryte wcześniej kurhanem, czyli takim kopcem ziemnym. Natomiast nie zachował się on w tym miejscu. Pozostały tylko same nisze grobowe z wejściami kwadratowymi do nich i w nich, w tych grobach było właśnie bardzo bogate wyposażenie. Po kilka glinianych garnków, po trzy siekiery krzemienne, grociki strzał, różnego rodzaju wióry krzemienne służące jako noże, bądź też inne narzędzia. Wśród, <clears throat> wśród naczyń znalezionych w tych grobach wyróżniało się szczególnie to naczynie. Pochodzi ten ornament z kultury naddniestrzańskiej, czyli z terenów Ukrainy. Również kilka innych było zdobionych ornamentem charakterystycznym dla tej kultury. Natomiast z drugiej strony są też wpływy z grupy tak zwanej krakowsko-sandomierskiej, w połączeniu oczywiście z miejscowym elementem, czyli mamy jakby no, połączenie z trzech jakby odrębnych rejonów w jednym miejscu. Siekiera z krzemienia świeciechowskiego. No, siekiery i topory były charakterystyczne właśnie dla tej kultury ceramiki sznurowej. W ka- każdy grób jest jakby wyposażony w tego typu narzędzia. Siekierka też pochodząca prawdopodobnie ze, ze wschodu. Toporów miał też, był wyposażony ten grób właśnie w cały kołczan strzał miał włożony. Zachowały się tylko te grociki właśnie w skupieniu. To jest o tyle ciekawe, że ornament jest taki sam jak był właśnie w grobie ze Szczytnej, tym najlepiej wyposażonym z tym toporem miedzianym. Tu jest właśnie widoczny ten odcisk sznura, plus właśnie te wpływy wschodnie, czyli ornament jodełki tak zwanej. Ponieważ y, takie grobowce podkurhanowe zazwyczaj występowały w grupach, y, a my znaleźliśmy jakby dopiero jeden, spodziewamy się na tym stanowisku, no, mamy nadzieję, że co najmniej kilku jeszcze na nieodkrytym, nieprzebadanym terenie, y, także wszystkie, mam nadzieję, najlepsze odkrycia są jeszcze przed nami.